Cześć, witajcie na moim kanale, kanał 365 dni o piłce. Widzimy się zaraz po tych piątkowych spotkaniach, a więc po meczach ekstraklasowych i po meczu Fortuna pierwszej ligi, mówiąc konkretnie po spotkaniu ŁKS-u Łódź z Koroną Kielce, a także po spotkaniu w Płocku pomiędzy Wisłą Płock a Lechią Gdańsk. Generalnie, żeby gdzieś to sobie wszystko uporządkować, myślę, że możemy przejść do ekstraklasy, a więc najpierw spojrzeć na to, co działo się w Łodzi. Myślę, że taki porządek byłby ok, natomiast zachęcam wszystkich do odnoszenia się na czacie na temat waszych opinii i też powiedziałbym chronologii zdarzeń, czyli to, co chcecie usłyszeć, bo chcę się podzielić swoją generalnie opinią. Tak więc jesteśmy po tych spotkaniach. Myślę, że najpierw zaczniemy sobie od meczu w Łodzi, gdzie Rycerze Wiosny przede wszystkim strzelili swoje pierwsze bramki po tym powrocie do Ekstraklasy, no i gdzie przede wszystkim mogą cieszyć się z wygranej. Przypomnę, tylko 3 lata temu spadek, no i gdzieś tam ta droga powrotna do Ekstraklasy. No Korona na pewno nie była łatwym rywalem, to znaczy mam wrażenie, że drużyna Kamila Kuzery była bardzo konkretna w swoich atakach. W drugiej połowie trwał napór, natomiast w końcu gdzieś tam udało się trafić, ale zacznijmy od początku. No generalnie mam wrażenie, że tutaj ŁKS podszedł do tego meczu bardzo, powiedziałbym, odważnie. Dużo zmian, dużo korekt, zwłaszcza w formacji obronnej, bowiem tylko jeden zawodnik, a więc Głowacki, został z tej wyjściowej jedenastki w meczu w Gliwicach między Ruchem Chorzów, no bo gdzieś tam to było naturalne, że Kazimierz Moskal po pierwsze będzie szukał punktów, a po drugie dokona kilku korekt, by wprowadzić trochę świeżej krwi do tego krwiobiegu, no i przede wszystkim by w końcu sięgnąć po komplet. Przypomnę tylko, ŁKS najlepsza, najskuteczniejsza drużyna tamtego sezonu Fortuna pierwszej ligi.
No i na poziomie Ekstraklasy na razie wyglądało to słabiutko. Mówię na razie po tych dwóch spotkaniach, no bo teraz jest wygrana też w takim stylu bardzo charakternym, no bo wyszarpane to zwycięstwo, gol, który padł no właściwie w ostatniej minucie meczu w doliczonym czasie gry. Generalnie uważam, że fajnie, że ŁKS pokazał charakter, że zagrał do końca, natomiast wcale ta postawa ŁKS-u mnie dzisiaj nie cieszy, to znaczy nie mam takiego przekonania, że wkrótce Rycerze Wiosny zaczną grać lepiej i przede wszystkim skuteczniej. Mimo tego, że Korona jest solidnym naprawdę rywalem, no to tutaj mam wrażenie, że no trzeba się jeszcze nastawić i wiele pracy przede wszystkim czeka podopiecznych Kazimierza Moskala. Najpierw trafił Dani Ramirez z rzutu karnego, oczywiście ewidentny rzut karny, tam Trojak kopie, zdaje się, śliwę, no i nie ma mowy jakby o innej decyzji niż jedenastka. Później jest taki moment, powiedziałbym, rozluźnienia, to znaczy ŁKS próbował kreować, natomiast no nie był konsekwentny w swoich atakach. Mam wrażenie, że po tej strzelonej bramce na 1-0 gdzieś tam to wszystko siadło, jeżeli chodzi o gospodarzy, natomiast goście przebudzili się dopiero w drugiej połowie. Tutaj widzę na czacie pytanie a propos Pogoni, natomiast myślę, że zaraz do Portowców możemy ewentualnie przejść, jeżeli macie ochotę. ŁKS wreszcie nie efektowny, tylko efektywnie. No właśnie, to też był zarzut pod adresem ŁKS-u, że generalnie drużyna, która teoretycznie nie wyciągnęła wniosków po poprzedniej kampanii w Ekstraklasie. Pamiętam ten sezon 19-20, kiedy ŁKS no, właściwie nie punktował, wyglądał słabo. To teoretycznie miało się zmienić, no bo na przestrzeni tych lat i przede wszystkim bardzo skutecznej gry na zapleczu wydawało się, że to jest drużyna gotowa na Ekstraklasę, no przede wszystkim fenomenalnie grająca na poziomie Fortuna pierwszej ligi, kiedy dominowała rywala i naprawdę na tle mocnych drużyn, Ruchu Chorzów, Wisły Kraków i tak dalej, i tak dalej, wyglądało ok. No to tutaj po powrocie do Ekstraklasy no wyglądało to co najmniej przeciętnie. Tym samym dzisiaj no już trochę lepiej, przede wszystkim wynik, który cieszy, natomiast wciąż nie wydaje mi się, żeby były takie, powiedziałbym, znaki na lepsze jutro. Pierwsza połowa ok, nie przesadzałbym tutaj z oceną, no bo jest skuteczność, jest bramka i przede wszystkim bramka niepuszczona, natomiast w drugiej połowie, no to ewidentnie Aleksander Bobek ratował skórę piłkarzom z ŁKS-u. No ten bramkarz rośnie na prawdziwego bohatera ŁKS-u i generalnie chyba Ekstraklasy, na pewno jedna z wyróżniających się postaci, jeżeli chodzi o bramkarzy na poziomie Ekstraklasy, no bo bez wątpienia dołożył wiele, jeżeli chodzi o to zwycięstwo ŁKS, no ostatecznie skapitulował, to jest to trafienie z rzutu karnego strzelca Korony, a więc piłkarza Dalmau, który drugi raz zapisał się w protokole meczowym. Pierwszy raz to był ten mecz zremisowany domowy ze Śląskiem, tam też wszedł, w końcówce trafił, no i gdzieś tam widać, że Kamil Kuzera ma prawdziwego asa w rękawie. No i ta końcówka fenomenalna, powiedziałbym przypominająca trochę Widzewa Łódź z tamtego sezonu, kiedy to drużyna Janusza Niedźwiedzia zdobywała jak szalona te punkty, te bramki w samych końcówkach meczu. Nie wiem, czy pamiętacie, były takie statystyki, że ten ostatni kwadrans należał właśnie do Widzewiaków. Być może okaże się, że to ŁKS będzie królem końcówek w tym sezonie w Ekstraklasie, no i gdzieś tam na kanwie tego meczu wygranego z Koroną narodzi się jakiś nowy trend, w którym to właśnie Rycerze Wiosny będą arcyskuteczni w samych końcówkach. Przechodząc do konkretów, trafił Tutiskinas, a więc Litwin, który pojawił się na murawie 12 minut wcześniej. Piłkarz, który no zapisał się chyba w historii gdzieś tam tej najnowszej na pewno ŁKS-u, no bo pierwsza wygrana po powrocie do Ekstraklasy, no i też taki fajny styl, no bo mówimy o pierwszym meczu domowym. Przypomnę, pierwszy mecz to jest ten wyjazd na Łazienkowską. Fajny styl, ale gdzieś tam wynik, który oczywiście nie cieszy, chociaż były sytuacje, były momenty, no ale brutalnie Legia pokarała Beniaminka. No i drugi mecz to jest ten mecz w Gliwicach między drugim z Beniaminków, a więc Ruchem Chorzów. No tam niebiescy byli po prostu skuteczniejsi. Bobek chyba znowu będzie w 11 kolejki, pisze Biluś. Tak, no zdecydowanie, moim zdaniem już jakby znamy bramkarza kolejki. Trudno mi sobie wyobrazić, żeby któryś z bramkarzy mógł zrobić więcej. No być może Bobek mógłby jeszcze tego karnego obronić, natomiast no wiadomo, że jak jest jedenastka, no to zawsze większe obciążenie mentalne jest po stronie strzelającego niż bramkarza, natomiast no niewątpliwie Bobek to będzie na pewno piłkarz, z którego ŁKS będzie miał dużo pożytku i nie mówię już jakby takich o sprawach sportowych, bo dużo da punktów, jestem o tym przekonany na przestrzeni całego sezonu w Ekstraklasie, być może przyczyni się do utrzymania, no zobaczymy jaka przyszłość przed ŁKS-em, tak jak widzicie zresztą w tabeli, ŁKS jest na miejscu z tego co widzę 11, tak, 11 lokata, natomiast Korona to jest miejsce 14, natomiast warto podkreślić, że Korona jeszcze dopiero po dwóch spotkaniach, no bo ten mecz z Rakowem rzecz jasna przełożony. Jeżeli chodzi o Bobka, no to tylko dwa słowa, bo naprawdę trzeba chłopaka wyróżnić. Myślę, że też kolejny piłkarz po Mateuszu Kowalczyku, za którego ŁKS, no chciałoby się powiedzieć, dostanie grube miliony, ale generalnie Kowalczyk też jakoś sporo nie kosztował, jak na swój potencjał, natomiast z racji tego kontraktu, który trwał do czerwca 2024 roku. No jestem ciekaw, co pokaże ŁKS. Ja mówiąc szczerze, typowałem ten zespół do spadku, ale no rzecz jasna któryś musiałem, więc no, nie jest to jakby spowodowane żadną antypatią z mojej strony, ale myślę, że po prostu no, gdzieś tam na podstawie tego, że jest to Beniaminek i drużyna, która no, teoretycznie nie jest okrzepnięta, doświadczona na poziomie ekstraklasy, może rzecz jasna spaść. Natomiast kilka ciekawych transferów. Podobał mi się generalnie ten środek obrony, mimo kilku, powiedziałbym, błędów, kilkukrotnie piłkarze nie dopilnowali, natomiast Głowacki, który po raz kolejny wychodzi w podstawowym składzie, moim zdaniem solidny występ. Flis też całkiem nieźle, były piłkarz Stali Mielec, mówiąc szczerze, mi się w tym meczu podobał. No i gdybym miał jeszcze, kurczę, kogoś pochwalić za ŁKS, no to jest zdecydowanie Michał Mokrzycki. Jestem ciekaw waszego zdania, co uważacie na temat ŁKS-u i generalnie jakby tutaj spraw personalnych, możecie się wypowiedzieć na czacie, no bo jestem ciekaw, moim zdaniem Mokrzycki naprawdę dobry występ, Dani Ramirez, no piłkarz o określonej jakości, więc tutaj jakby też nie przesadzę, jeżeli powiem, że miał kilka świetnych zagrań. Natomiast jeżeli chodzi o Mokrzyckiego, no to ten piłkarz, kurczę, jest bardzo ważnym elementem w drużynie Kazimierza Moskala. Mam wrażenie, że piłkarz, który łączy defensywę z ofensywą w tej formacji 1-4-1-4-1, taki zawodnik, który no generalnie zawsze jest pod grą, nie szuka grania do najbliższego kolegi, tylko myśli o takim albo nietuzinkowym podaniu, albo sam czasami bierze ciężar rozgrywania na swoje barki. Także tutaj mi się naprawdę Mokrzycki podoba, bo myślę, że jest to zawodnik, który jest kluczowy w tej chwili. Nawet w tym meczu z Ruchem, kiedy zarobił drugą żółtą, w konsekwencji czerwoną kartkę, no to i tak mam wrażenie, że był Wyróżniającą się postacią. Tak samo Śliwa, no być może nie wszystkie wybory dzisiaj ok, natomiast piłkarz, który dużo daje z przodu, no i też ta formacja, myślę, że bez, powiedziałbym, typowego napastnika, no bo wcześniej grał tam Tejan, a więc napastnik, który mógł się podobać w tym meczu przede wszystkim z Legią, no to dzisiaj Janczukowicz, myślę, że też występ ok, natomiast no nie jest to taka typowa rasowa dziewiątka, więc zawodnik, który bardziej nadaje się do gry kombinacyjnej, być może tutaj szuka koncepcji Kazimierz Moskal, żeby ŁKS u siebie był drużyną, która raczej dominuje rywala, która nie jest, powiedziałbym, która nie ogranicza swojej gry tylko do kontr, no a jednak Tejan jako piłkarz, który ma super przyspieszenie i wykończenie, no to jakby idealnie się nadaje do akcji szybkich, gdzie trzeba coś skończyć, no i przeprowadzić jakby błyskawiczną kontrę i zaatakować rywala. Dwa słowa o Koronie, no bo też pewnie należy się Koronie Kielce kilka ciepłych słów. No myślę, że ta konsekwencja ataku to jest to, tylko jakby jeden problem. Problem nazywał się Aleksander Bobek, no bo w drugiej połowie bramkarz ŁKS-u no był niemal nieomylny, niemal, no bo oczywiście raz skapitulował, to jest ta bramka puszczona z rzutu karnego, natomiast w drugiej połowie Korona mogła się podobać. Myślę, że Nono, Deakonu, Łukowski, no ten środek pola jest stabilny, wygląda to nieźle, natomiast w obronie kilka prostych strat, czasami ci obrońcy są ofiarni, mówię o między innymi Miłoszu Trojaku, ale generalnie no pojawiają się błędy. Myślę, że to jest problem Korony, natomiast jestem ciekaw, co ta drużyna dalej pokaże. Generalnie kadra jest stabilna, no bo nie dokonano jakichś wielu korekt, to znaczy nie było tam rewolucji transferowej. Z przodu Sikawka, no wygląda to naprawdę solidnie i jestem ciekaw, o co Korona będzie grała. No rzecz jasna, teraz ta tabela wygląda dla Korony nie najlepiej, natomiast myślę, że ekipa z Kielc po prostu musi jeszcze rozegrać ten mecz z Rakowem, no bo umówmy się, ten terminarz też no do końca nie jest przychylny. Nie wiadomo było, co pokaże Śląsk. Przypomnę, inauguracja to jest ten mecz domowy ze Śląskiem. No i tam też wyszarpany ten remis. Dzisiaj było od włos, od remisu, ale ostatecznie to ŁKS sięgnął po komplet. Myślę, że tyle, jeżeli chodzi o spotkanie ŁKS Korony. Dwa słowa też o meczu na zapleczu, bo te spotkania toczyły się jakby równolegle, no i oczywiście nie byłbym sobą, gdybym tego meczu też nie oglądał. 29 osób na czacie, zachęcam oczywiście wszystkich do po pierwsze subskrypcji, mam nadzieję, że już każdy jest subskrybentem, natomiast do pisania na czacie, co uważacie na temat tego meczu Wisła Lechia, no bo to też było ciekawe spotkanie, być może nie było jakiegoś takiego, powiedziałbym, szału, super piątku, jakiś nie wiadomo jakiej historii, natomiast spotkanie też, którego chyba nie można było pominąć, powiem wprost, no bo mecz dużych firm, no oczywiście w skali pierwszej ligi, natomiast mówimy przede wszystkim o konfrontacji spadkowiczów, a więc do Płocka przyjechała Lechia, drużyna prowadzona przez Szymona Grabowskiego. No ciekawa historia, przede wszystkim nafciarze trzeci raz remisują 1-1 i jakiś, wydaje się to przeklęty wynik nafciarzy po tym spadku. No wiadomo, że nastroje i gdzieś tam wymagania kibiców i tej drużyny były takie, żeby szybko do Ekstraklasy powrócić, tym samym trzeci mecz, trzeci remis, więc no taki skromny bilans, no bo tylko 3 oczka po trzech kolejkach. Natomiast myślę, że są fajne perspektywy, to znaczy Wisła Płock mi się w tym meczu podobała i bardziej wydaje mi się, że to Wisła straciła 2 punkty niż Lechia 1 zarobiła, to znaczy jestem przekonany, że raczej dominującą stroną była Wisła Płock, zwłaszcza w tej drugiej części meczu.
Natomiast no, nie podobały mi się historie z tego spotkania. Mówię tutaj o sędziowaniu, konkretnie arbiter, który gdzieś tam no, nie zawsze miał dobre wybory. Jestem ciekaw, co uważacie, no bo generalnie sędzia Lewandowski, popularne nazwisko powiedziałbym, w uniwersum polskiej piłki, no zwłaszcza mam tutaj na myśli tę sytuację z 60 bodaj minuty, kiedy 66 dokładnie, kiedy Szymański fauluje Konrado, no i tam nie jest w ogóle pokazana kartka, pokazana jest z drugą stronę żółta kartka za protesty piłkarzy Lechii Gdańsk. No generalnie myślę, że tutaj sędzia nie wytrzymał i dał sobie wejść na głowę, natomiast wracając do spraw stricte piłkarskich, no to myślę, że tak, mamy duży błąd piłkarzy Lechii, mianowicie środkowego obrońcy Nafciarzy, który tutaj no, zachował się w sposób absurdalny, mówię oczywiście o Czajce, który w juniorski sposób stracił panowanie nad piłką, no tak to trzeba powiedzieć, myślę, że lepiej, żeby to skasował jakby w zarodku, bądź wybił piłkę na aut, plus błąd komunikacji z Krzysztofem Kamińskim, no to są jakby dwa aspekty, myślę, że tutaj jakby całość zaważyła o tym, że Fernandez trafił do pustej siatki, ale taki gol, no nie wiem czy z niczego, no bo tą sytuację można było gdzieś tam, tak jak mówię, skasować wcześniej, natomiast no Lechii też należą się brawa za kreowanie tej sytuacji, no i za wykończenie, no bo to też no po prostu trzeba trafić, natomiast mam wrażenie, że goście wiele w tym meczu nie pokazali, to znaczy były strzały z dystansu, kilkukrotnie brał piłkę na siebie Fernandez, pokazał się Conrado, myślę, że Zjawiński, przyzwoity występ, Piła pewnie trochę gorszy, natomiast generalnie w tej ofensywie w teorii wszystko się zgadza, jak sobie popatrzymy na nazwiska, jak sobie tak ten zespół gdzieś kategoryzuje, no to myślę, że ma on potencjał, w ogóle typowałem Lechię do tego, że awansuje, nie wiem jak wy uważacie i jaka jest wasza opinia, też możecie się wypowiedzieć w tej sprawie, czy Lechia awansuje do Ekstraklasy, no bo gdzieś tam przed sezonem tak typowałem, trochę powiedziałbym typ nieoczywisty, szalony, ale myślę, że tutaj jeszcze Lechia może powalczyć, nie wiem czy o awans, ale być może o górną, o te sześć najlepszych lokat. Natomiast podsumowując, myślę, że Lechia zagrała zdecydowanie gorzej niż Wisła, która miała momenty, która od początku właściwie meczu próbowała narzucić swoje warunki grania. Było kilka fajnych uderzeń z dystansu, między innymi Grabowski, właściwie na samym początku meczu to Sekulski no prawie strzelił bramkę, natomiast jego strzał wylądował, piłka po jego strzale wylądowała na poprzeczce, no i później kilka groźnych ataków. No generalnie bramka na 1-1 padła też w takich dziwnych okolicznościach. Wydaje mi się, że piłkarze Lechii jeszcze nie wyszli do końca z szatni, no bo Janus trafił, to było kilkadziesiąt sekund po tym, jak w ogóle rozpoczęliśmy granie. Na przypomnę, ten piłkarz pojawił się w ogóle na placu w drugiej połowie, także 37-latek zanotował fantastyczny start, takie wejście smoka i takie przebudzenie Wisły, natomiast przebudzenie, które w konsekwencji no generalnie wiadomo, no nie poniosło tej drużyny, no nie sięgnęła ona po komplet. No dużo było czasu, żeby tutaj Lechię trafić i myślę, że to raczej właśnie Wisła Płock może czuć taki niesmak, może czuć się jako taka drużyna, która ma czego żałować, pewnie z perspektywy tego meczu, ale też jakby sobie podsumuję te wszystkie trzy spotkania, no i tak jak mówię, no Marek Saganowski gdzieś tam jest trenerem Wisły Płock, no jak sobie popatrzę na te wszystkie trzy mecze na poziomie Fortuna pierwszej ligi, no to są trzy remisy, wszystkie z identycznym wynikiem bramkowym, także tym bardziej sytuacja dziwna.
Natomiast zobaczymy, jak to będzie wyglądało dalej. No Wisła Płock, tak sobie zerkam na szybko na terminarz, rozgrywa mecz wyjazdowy z GKS Katowice, później spotkanie domowe z Bruk-Betem, później mamy Górnika Łęczne, Polonię Warszawa, Stal Rzeszów. No ciężko w ogóle typować, bo po pierwsze pierwsza liga jest nieobliczalna, po drugie jeszcze jesteśmy na takim etapie, gdzie ciężko właściwie cokolwiek o jakiejś drużynie powiedzieć, no bo są te wzloty i upadki, więc myślę, że na ten moment no to jest generalne wróżenie z fusów. Lechia natomiast, tak sprawdzę na szybko, mierzy się ze Zniczem, z Resowem i z Podbeskidziem. No Lechia, przypomnę tylko, wygrała na inaugurację z Chrobrym Głogów, tam hat-trick Luisa Fernandeza, no i generalnie dziś czwarta bramka, więc 4 gole na koncie byłego rozgrywającego Wisły Kraków i kapitana Lechii. Później Lechia przegrała z Motorem Lublin 0-1, to jest ten gol Wolskiego strzelony w samej końcówce spotkania. No i dzisiaj remis, także komplet meczów, jeżeli chodzi o, przepraszam bardzo, jeżeli chodzi o rezultaty. Czyli mówimy o zwycięstwie, porażce i remisie. Także wygląda to pewnie średnio przyzwoicie. Są 4 punkty, no i też myślę, że są perspektywy na coś ciekawego. No wiadomo, że też Lechia celuje w awans, natomiast ta kadra, no i ta cała sytuacja, powiedzmy właśnie dookoła klubu kadrowa przede wszystkim powoduje, że nie będzie to takie oczywiste, takie trudne, ale po tym meczu, jak zresztą widzicie na grafice, jest szósta lokata, Wisła Płock natomiast miejsce dziewiąte. Gdybym sobie tak ten dwa mecze porównał pod kątem atrakcyjności, no to bez porównania, bez wątpienia właściwie, no to mecz ŁKS-u z Koroną był ciekawszy. Natomiast, no wiadomo, no czasami te mecze pierwszej ligi też jakby opiewają w bardzo ciekawe momenty i też nie zawsze da się te mecze tak, powiedziałbym, porównywać, czy czasami więcej jest niedogodnych sytuacji w meczu na zapleczu. Natomiast ten piątek myślę, że do takich średnio udanych można zaliczyć, to znaczy ten mecz w mojej opinii Jagiellonii z Widzewem był ciekawy, zwłaszcza z uwagi na ten zwrot akcji w samej końcówce, kiedy to Jaga strzeliła dwie bramki, ostatecznie zapisała komplet punktów, no i te 3 punkty zostały po prostu w Białymstoku. Natomiast myślę, że Widzew mnie rozczarował, gdybym tak miał jeszcze dwa słowa powiedzieć o tym meczu o 18. Natomiast ten mecz o 21 między ŁKS-em a Koroną no był ciekawy, ale też liczyłem na coś więcej, może więcej bramek padnie, natomiast no cieszę się jako taki obiektywny kibic, że Kazimierz Moskal w końcu wygrał w Ekstraklasie po wielu, wielu latach. No i ten ŁKS, no nie chcę powiedzieć, że już jakby jest spokojny, bo myślę, że kibice będą wymagać, ale też patrzą obiektywnie na pewne sprawy, to znaczy jeszcze wiele pracy przed ŁKS-em, ale być może ta drużyna się rozkręci, no i nawiąże do tego fantastycznego sezonu sprzed roku, kiedy przecież wywalczyła awans, nie wiem czy w cuglach, ale naprawdę w fajnym stylu, no bo przecież otwierała ligową tabelę, no i jako najlepsza, najskuteczniejsza drużyna bodaj na kolejkę przed końcem rundy zasadniczej, to chyba było w meczu na Arce, tam padł remis, z tego co pamiętam, zapewniła sobie awans. No jeżeli chodzi o Koronę, no to też drużyna, która pewnie będzie walczyła o przetrwanie, podobnie jak w tamtym sezonie. Pamiętamy tę historię, kiedy jesień była słaba, zwolnienie trenera, no i ta wiosna była dużo lepsza, no ale zobaczymy, no to tak jak mówię, no to dopiero 3 kolejki, właściwie niespełna 3 kolejki, no bo dopiero jesteśmy po piątku. No i dwa słowa o meczu w gwoli podsumowania Po spotkaniu Wisły Płock z Lechią Gdańsk mamy remis, którego pewnie bardziej cieszą się piłkarze Lechii, którzy też pewnie są świadomi, że być może mogliby tutaj wygrać, gdyby ta skuteczność była lepsza, gdyby te celowniki były zdecydowanie lepsze, no ale tak jak mówię, no czasami coś nie chce wpaść, no i myślę, że tutaj dzisiaj Wisła po prostu była trochę bardziej konsekwentna, natomiast nafciarze, no to jest remis, to jest na pewno powód do niezadowolenia, no i pewnie będą tutaj piłkarze z Płocka się szykowali na tę kolejkę czwartą, którą będą rozgrywali z GKS-em Katowice. No to też drużyna, która jest trudna i niewygodna dla rywali, natomiast no zobaczymy, jak to będzie rzecz jasna wyglądało. Tyle na dzisiaj, tyle po Super Piątku. Dzięki za aktywność. Mam nadzieję, że widzimy się jutro podczas kolejnych materiałów, między innymi jutro mecz Wisły Kraków z Stalą Rzeszów, no i oczywiście pożegnanie Kuby Błaszczykowskiego. Mam nadzieję, że będziecie śledzić mój kanał. Sprawdzajcie koniecznie, bo sporo treści się pewnie pojawi i jutro, i w dniach kolejnych. Także tyle ode mnie na dzisiaj. Dzięki. Zachęcam oczywiście do subskrypcji, do lajków w górze pod materiałem. Do zobaczenia i pozdrawiam.